Dzień dobry widzowie, um, właśnie nagrywam film, no i będziemy dzisiaj grać w Brookhaven. Będziemy się przebierać w różne stroje, będziemy po prostu oceniać, będziecie, wpiszcie w komentarzach, jak zobaczycie ten film. Będziemy po prostu robić różne stroje. <coughs> Przepraszam za to, kaszlnęłem trochę.
Gardło boli.
No gardło mnie trochę boli, no więc... No, teraz będziemy musieli się przebrać totalnie mocnie. Musimy się mocnie przebrać. Tak, jaki kolor wybieracie? Ja będę teraz losował. Um, oczywiście na początku dajemy tak kremowiutki. Dobra, ja wszystko robię. Ej, gdzie ja? A dobra, słabo, słabo, <laughs> bo w coś kliknąłem. Nie, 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 taki. Dobra. Dobra, dobra. Uuu, niebieski. Oczywiście robimy taką twarz, oczywiście. Tylko, że wiecie. Chodzi. Jaki kolor? Proszę czekać. Teraz już.
No Jezu. Moje kochane wnuczki.
Przepraszam widzowie, że tak krótko nic nie mówiłem, no i tak było głośno w sumie i nic nie mówiłem. Przepraszam widzowie. Po prostu, po prostu musiałem przerwać, bo się skupiłem za bardzo na czymś innym. Przepraszam. Um, idziemy wybrać właśnie teraz buzię. Ja nie wiem, co wybrać. Może takie coś bym wybrał. Nie, no takie coś by pasowało. Oczywiście idziemy teraz po włosy, bo włosy to najważniejsza rzecz, żeby były koloru jakiegoś. Um. Chyba kiedyś robiłem takie wyzwania, ale nie na YouTubie. Um, przepraszam, mam te troszeczkę lagi. Um, spróbuję to inaczej zrobić. Zrobimy takie włosy. Ale zaczekajcie. Zaczekajcie. Nie no, chyba takie by były dobre. Tylko że ja chciałbym bez słuchawek. Um, w tym jest problem, że są słuchawki. Ja chciałbym bez słuchawek. Ale dobre by były też takie. Na razie na wszelki takie założę. Takie by też pasowało.
O takie, takie, takie będą idealne. Ale jeszcze bym zmienił tą buzię raczej, by taka była. O, taka. Taka. Taka będzie idealna. Dobrze, to teraz ubranie takie normalne. Trzeba zmienić. Robimy takie zwykłe ubrania. Może takie spodnie? Nie, jakieś niebieskie. Hmm. Takie. O, takie, takie będą dobre, takie będą dobre. Um, jeszcze daję to. Będę musiał jeszcze uzdobić swój pokój. To będzie mega ciężkie, widzowie. Um, właśnie teraz wybieramy coś na głowę. Obawiam się, że nic nie znajdę i nic nie będzie na głowę, ale szukam. Już chyba kiedyś robiłem takie wyzwanie, ale nie na YouTubie, tylko po prostu przy sobie tak robiłem tak. Chyba już wiem, co mam w zanadrzu do postawienia. No to po prostu wtedy chyba też tak nie, nic nie wziąłem. Sądzę. Mam tutaj takie ciekawe rzeczy, takie mało ciekawe. No, niestety. Uuu, niełatwo będzie coś dobrego znaleźć. Napiszemy, no ale idziemy coś blue. Ja piszę, ja mówię blue, ale tak się tylko piszę blue. Um, ja bym... Ile tu jest niebieskich rzeczy? O ja! Nie no, postarali się. Nie, to nie będzie widać tego. Było czarne, no, no ja bym miał inne włosy, no to by było widać na widzowie, no ale przykro mi, nie widać tego. Dobra. Nie no, co to ma być? No widzowie, no to będzie idealne. No żartowałem oczywiście. A to co to? Nie, no nie, to będzie słabo. Czego? Nie no, nic nie znajdę tu chyba. Ja spróbuję coś znaleźć bardziej na górze. Po prostu znalazłem takie coś fajne. Chyba się... No, może takie coś zrobię. No dobra, takie może być. Uuu, ej, to będzie świetne. To będzie świetnie na moim wyglądać. No dobra, a kapelusze to też wpiszę blue.
Bo coś w końcu na tych, jak wpisałem blue. Ej, mam coś ciekawego tu. O, takie rzeczy by mi się przydały. V I P, V I P, dobra, takie coś, takie coś, takie coś. Ja już wiem, co muszę usunąć na sobie. Wiem, co ja na sobie muszę usunąć. Ale takie coś V I P będzie idealne, moim zdaniem. Um, bez zastanowienia się. Bez zastanowienia się. Um, o, bez zastanowienia się. To też musi być. Um, mam nadzieję, że coś tu znajdę ciekawego. O, bez zastanowienia się. Bez. Totalnie bez. Mm, V I P już jakiś mam. Nieważne, co wybiorę. O, takie coś może będzie fajne. Tam wiem, że miałem coś niebieskiego, no ale... O, takie coś by pasowało. O, to ja rozumiem. No dobra, taki strój jest idealny. Jeszcze przydałoby się niebieściutkie auto. Ym, właśnie takie biorę. Takie, takie by bardziej pasowało. Ym, jedziemy sobie zrobić domek. To wyzwanie będzie następujące, że rozumiecie, będziemy, jak wiecie, już chyba się domyślicie, że będziemy musieli uzbroić swój pokój, us... nie wiem, jak to się mówiło. Um, piszcie w komentarzach, jak się mówiło, ustroić swój dom. Um, na, znaczy pokój. Na wszystko na niebiesko. To będzie...
Daj mi telefon, bo ja chciałam trochę na telefonie. O nie, tak to nie będzie, że ty będziesz miał cały czas telefon. Nie.
Jeszcze pięć minut. Dobra. Widzowie, przepraszam, że się oddaliłem i było tak głośno. Po prostu... Mm, po prostu ktoś mi przeszkadza tak ciągle. Przeszkadza mi ta jedna osoba taka. Ja nie powiem jaka. Ehm, no to chyba tu pójdziemy. Taki domek weźmiemy. Taki domek chyba będzie idealny. O, jakiś gracz. Napiszę mu cześć. No. A w czym? Cześć. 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 Czy... Przepraszam widzowie, ale po prostu ktoś chce odpisać. Cześć. Cześć. Weźmiemy tu gracza.
O. Dobra, zaprosimy do domku. Chodź. Idziesz? Nie no, gracz nie idzie ewidentnie. Zaparkuję tylko auto. Gdzie mam garaż? Gdzie mam tu garaż? A, ja nie mam garażu. Dom nie ma garażu, okej. Ej, szkoda, że ten gość wyszedł. Gość znaczy. No i idziemy już. Mam nadzieję, że domek będzie idealny. Do widzenia. Później będzie ciąg dalszy.